And I think to myself, what a wonderful world.
No dobra, hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lilianne Solis, a ja witam was w grze Dead by Daylight i dzisiaj na szybko będziemy robili zadanie przekaźnik glifów. Połącz się z jednym niebieskim glifem i nałoż na mnie oślepienie i co? Aha, i nieświadomy. Perki, pożyczony czas, konik, leczenie i mijanka. I taki jakiś dosyć słaby offering. Czy mam lepszy? W sumie mam, to wezmę sobie lepszy, co ja będę się tutaj bawić. O, dobra, niech będzie ten. Widzimy się, jak się już załaduje. No powiem wam, właśnie, o Jezu, posterunek policji, Raccoon City, zachodnie coś tam. Chciałam powiedzieć, że nie wróżę nam w sumie sukcesu, bo jest Nemesis i tak wyszło w podpowiedziach, więc mam lekko przegwizdane, dopóki jeśli nie znajdę szybko tego glifa. Co ona mi tam? To mam lekko mocno przegwizdane. Kogoś uderzył gdzieś. Ten ktoś leży, tylko gdzie? Czemu ja go nie widzę? On go wyjął z szafy, czy co? Ej, o co A, bo to jest aż tak za ścianą. Mhm. Ej, ktoś tu płacze. Jezu, gdzie to jest wejście? Albo wyjście raczej. Boże. Aha. Dobra, spierniczajcie lasencję. Ja was tu będę coverować. Leczyć się szybko. Nie mamy czasu. Nemesis to jest chyba ten duży, gruby. <clears throat> Idzie, idzie, idzie. Widziałam go. Ja się tu ukryję. Nikt mnie nie zobaczy, naprawdę. Wierzę w to. Haha, ale frajer. Dobra, ale ja muszę znaleźć ten glif śmierdzący, a nie się tu bawić. <laughs> Ale to było dobre, jak się ukryłam w ogóle za tym. Cholera, nic nie widzę. Ta mapa jest ciemna, jak nie wiem. To bym sobie otworzyła, czemu nie? O, ta... O, jak ona się nazywała? Ach, zapomniałam, że teraz wszędzie to są strzykawki, a nie normalne dropy. Czy ktoś w ogóle wie, jak wygląda glif? Niebieski w dodatku. Jezu, tu się wchodzi? Co to jest za pomieszczenie?
Co to? Co to? Taki dźwięk zrobiło? Aha, bo on ją podniósł. Wiecie co, wejdę do szafki, bo i tak nic nie widzę. Mhm. Nic nie słyszę, ale to dlatego, że jestem w szafce? Nie. Może on ma taki perk właśnie, jak powiesi? Oby. Patrzcie, no. Teraz chyba to przyjdzie do gena. Nie? Goni kogoś tam. Kurwa, jak się stąd wychodzi? <laughs> Nigdy nie grałam na tej mapie, tylko raz, jako chyba morderca. Gdzie tu jest zejście? A co on robił z tamtymi? Nic. Ambitnego. Tak mi się coś kojarzy właśnie, że ja to grałam raz jako uciekinier. Nie, morderca. Tak, jako morderca, chyba jako pielęgniarka wczoraj, ale tak tylko po to, żeby sobie dokończyć zadanie. I właśnie to się coś mocno odklejałam. No, aha, sorry. Zaszczepię cię! A szczepi się też długo, okej. O, ją zaszczepiłam. Dostała szczykawą w dupsko. Gdzie jest ten glif śmierdzący? Ale mi się bryloczek świeci, super. Słuchajcie, jak to może... Ja chyba wiem, jak to wygląda. Tak jak... Łączyłam się już z takimi ponoć czerwonymi, ale były niebieskie, jako morderca. I to jest chyba takie samo. Nie wiem, kogoś goni. I to będzie chyba takie samo, tylko niebieskie. Co to? A, kogoś walnął chyba tym takim tamtym. Jakieś zombiaki słyszę. Ja wchodzę do piwnicy czy do prawdziwego pomieszczenia? Nie, piętro niżej. <gasps> Mam! O! Teraz się dobrze rozglądać. Boże, nie lubię tej mapki. I nie lubię tego typa. Dobra, jak jestem nieświadoma, może wejdę do szafki, tak w sumie. Bo chyba jak jestem nieświadoma, to nic nie słyszę? O, to jest... Ktoś tu gena robi obok. Tylko nie wiem gdzie. Dobra, wiecie co? Widziałam tę skrzynkę, wezmę sobie szczepionkę. Czy coś tam. Nie wiem po co, ale sobie wezmę. Gdzie ten generator śmierdzący?
Myślałam, że to totem stoi. Jezu, jaka ta mapa jest głupia. O cholery. Tak faktycznie jak... Chyba się nie słyszało tego serca jednak. Oh. Czy to jest nade mną? Nie, no nie wiem, no po prostu głupie to jest jakieś. Czy to jest jakieś ciało? Ej, patrzcie, to jest ciało. O kurde. O nie, kichnąć mi się chce. Swędzi mnie, drapie. Coś tu sapie. I gdzie to było? No dobra, to faktycznie piętro wyżej. Ja pierniczę. Łażę, łażę i żadnego to... To ten był, ale... Co to za muzyczka była? Bo, bo, bo. Jakaś święta... No nie, no nie. Tę mapę to jakiś psychol wymyślił. O Boże, to się tak gania. Dobrze, że ja... No nie, no i znowu jestem tutaj, ja pierniczę. Dobrze, że ja nie spotkałam tego kotleta, bo przecież nie mogę się odnaleźć. A co dopiero jeszcze uciekać przed kimś, czymś. Możecie mi, ten kto grał oczywiście, dać znać w komentarzach, albo ten kto wie, bo można, <laughs> nie trzeba było grać, żeby wiedzieć. O, gen. Czy ta mapka jest serio zrobiona na podstawie tej Resident... A to jest ząb, jak myślałam, że to jest człowiek. Czy ta... Jeszcze raz! Czy ta mapka naprawdę jest zrobiona na podstawie tej Resident Evil? Bo jestem ciekawa. Dobra, chodź tu do kibla. No i znowu tu jestem. No ja pierniczę. Zastanawiam się tylko, czy on też nie może nikogo znaleźć, czy... Co mi sapie? Ja wiem, że te zombiaki biją. Co to? Co to? Co to? Co to? Co to? Totem! Wyjdziesz mi na twarz? Nie. Nie, no ja na serio nie wiem, czy on nie może nikogo znaleźć tak jak my, czy co. Czy on pozwala nam tak robić?
O, a to ja na pięterku byłam? Nie, to jest piwnica. <laughs> Ale żem zrobiła. No przez to, że połączyłam się z tym glifem, czy jak to... Nie, no on ją goni definitywnie, nawet ją zaszczepił. Znaczy... Odwrotnie, nie zaszczepił. No kurwa. O, no to zróbcie jeszcze... Słuchajcie, laski. Zróbcie jeszcze jednego gena, a ja jestem tu blisko <laughs> wyjścia. Gdzie on ją znalazł? Tam. Może pójść do piwnicy, wiecie? To ja się zgrabnie przemieszczę. Chyba jednak nie pójdzie do piwnicy. Ajajaj. Już myślałam. A co się dzieje, jeżeli ktoś się odszczepi? No taka Kate teraz wzięła szczepionkę i była taka muzyczka. Co to znaczy? Znaczy, że mam przygwizdane? Dobra, wiecie co? Jedyną pożyteczną rzecz, jaką zrobię, to może uratuję chociaż tą dziewuchę. Chociaż coś tu tak ciemno, to jest wyjście? Co to? Ej, nawet nie wiem, czy ja mam tak jasno w pokoju, bo jest dzień, jak nagrywam? Ona coś szybko uciekła. No gdzie ten grubo schodzi? No nie, no to nie ma wyjścia, no przecież ta mapa jest chora. O! A ja stąd nie przyszłam? O! Jestem na dobrej drodze do szczęścia. On tu stoi! O Jezus Mario! To był błąd. Kochani, to był błąd! Chciałam koleżankę uratować, ale to był błąd zdecydowanie. Gdzie tu się biegnie dalej? O, nie znalazł, dobra. Chyba podłożyłam im świnię właśnie. Ale czy on jest Słyszę tu silnik, czy co, boż? Nie wiem, co słyszę. Ja pier... Nigdy więcej nie chcę grać na tej mapie, przysięgam. Ja nie wiem, co tu się dzieje w ogóle. Tu już byłam.
O, jaka ładna figurka. Skrzypie jak stara harmonika na festiwalu. Kogoś ściga, czy stoi? Nie no, chyba gdzieś poszedł po las, bo muzyczka mi ucichnęła. Patrzcie, i znowu słyszę, że ktoś tu otwiera skrzynkę, nie? Ale nie wiem, w którym miejscu, totalnie. Tu? O dobra, on goni tamtą. To gdzieś pode mną musi być ta... O, siema! Czekaj, mam skrzynkę z narzędziami, dawaj. Ale muza, co to? O, Jezus. Trochę się cykam, wiecie? No! A, on tam idzie! Ratunku! Usuń się! A! No nie wierzę! Nienawidzę tej mapy i tego mordercy! Trzeba być stukniętym, żeby to lubić. Jezus, chyba na niego wpadłam przez przypadek. Prawda? Mhm. Przez to się skacze chyba tutaj, nie? O! Ha, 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 ha! Cholera, gdzie tu jest wyjście, wejście? Gdzie tu się wchodzi? Psychopaci! Kto to tworzył? O jest. Ale kto to postawił ten karton? Nie no, on jest nienormalny. A czemu ona dalej robi jak padła? A, tam coś się widzę wydarzyło ambitnego. Uciekaj, uciekaj! Puść! A! Kolego! Why you do this? Kolega ma skina, czy co to jest? Ja nie chcę przeciwko temu grać w ogóle. O dobrze, uderzył w ścianę. Na pewno to było zamierzone przez niego. On też ma jakiegoś zeza.
Kolega to w ogóle ma lagi. Mam się poświęcić? Może ja się poświęcę, koleżanko. Mam się poświęcić? Ja się poświęcę może. To nie, na moje nerwy, koleżanko. No nie, no koleżanka, jak już biegniesz, no to już nie będę się marnować, ale na pewno nie chcę tego zrobić. Nie chcę żyć. Koleżanko, ja nie chcę żyć. Why you do this to me? Patrz, a gdzie jest ta koleżanka, excuse me? Co za tandeta? No i chciałam się koleżanko poświęcić. A, nie wiem, gdzie poszli, a tam. Dobra, to wiecie co, to ja stąd spierniczam. A nie, bo coś tam mam tego fajnego perka od konika. Coś tam szamotania się, leczenia 50%, coś tam z czymś tam. Sznatnie. Aha, że postęp mojego wyleczenia się to postęp szamotania, czy coś tam. Więc wolałabym, żeby mnie nie podnosiła. <laughs> Znajdź pomoc i robimy narę. Nara fraser. Nie no, wyjdź mi stąd, nawet nie pomagaj mi. Nie rób mi tego, nie! No i po co ty zrobiłaś, koleżanko, no? Ja mam fajnego perka. O, patrzcie, chatrz! A jestem bombastic. Widziałyśmy? Hihi. Czemu obydwie dostałyśmy? Co? Co? Dlaczego ona też dostała? Jezu, nawet nie mogę trafić, takie lagi ten gościu ma. Ja no chyba sobie na nagraniu cofnę. Co? Ona oberwała, bo była chora? W sensie ta umiejętność tego typa, czy co? Nie skumałam, co się zadziało.
Ale pana zreportuję, bo widziałam, że kampił. Tak a propos. Okej, to nie zrobione. Nie podobało mi się pan kampił. Kaplica ojca Campbella! I ogólnie zapomniałam powiedzieć, że perki mam te same uraza, Noet. Aha, one się wyświetlają. No właśnie tak coś mi się wydawało, że się wyświetlają, ale jednak zwątpiłam. No dobra, skoro się wyświetlają, to po cichutku tutaj na kucaku. Ta trawa śmierdząca. Moja ulubiona. Nie, nikogo tutaj nie ma. O, nawiedzona ziemia od razu. O, super, od razu dwie ruiny. Znaczy i ruina, i nawiedzona ziemia. Aha. O. Hello, sweetheart. Siema. <clears throat> Przykro mi, kolego, zrobiłeś nawiedzoną ziemię. I w dodatku nie wiedziałeś, że jestem cichym mordercą, przykro mi. To sobie troszeczkę... O, słuchaweczki podgłośnię. Właśnie zapomniałam sprawdzić, czy wy też macie. Aha. Gdzie? Jest ta miła osóbka. O, siema. Widzę tutaj pan też z BP. Pff, jeszcze się na to nabrałam, serio? Właśnie go zgubiłam. Dobra, to i tak sobie kopnę. Pan tutaj chyba dostał strzykawę, coś tak czuję. O. I can do this, I can do this. Hello? Fajnie byłoby Yunjin dorwać, żeby nie było, że tuneluję. Nie ukrywam. Bye bye. Pod samym hakiem. No i su. On ma cholerka ciemny kubrak, nie będę go widzieć w ogóle. W sensie Feliksa oczywiście mówię. Kopnęłam to wtedy, czy nie kopnęłam, bo już nie pamiętam. A co ja miałam za zadanie? Aha, powiesić tylu na haku. O, jeszcze od biedy sprawdzić. Nie, to jest cicho.
Aha. No, halo! Nikogo nie widzę, no albo jestem ślepa też. A jest taka opcja oczywiście. Ktoś tu był i się zmył. O! Gdzie jest twój kolega, powiedz ty mi? No dobra, widziałam ją, żeby nie było, że tunel. Przykro mi to mówić, ale widziałam cię z góry już. No, sorry, no sorry, no. O! Ale akurat ją widziałam z góry. To było przypadkowe, dosyć mocno. Niestety, tylko ciekawi mnie, kto ją zdjął. Uuu, pani. Poszła tam? Nie, tam. Do góry. W którą stronę? Ładnie. Tam O, dwie osoby tam aż były. Sympatycznie, bo ja tu idę. No znowu ty? Dobra, tego chcę, no bo przecież ile można? A ciebie dawno nie widziałam. No co ja to? Moje ręce tak wyglądają, jakbym miała prestiż. Jeszcze to jeszcze nie ten czas, że mam prestiż. A Felix, ten, którego niosę, czemu on ma ten plusik, krzyżyk, że nie może się już leczyć? On ma tego perka głupiego? Od Kinga, o. O! Zobaczył mnie bokiem! Chodź tu, gnojaro. Tam mi pobiegło, czy to... Tak, tam mi biegnie. Jest hak, co nie? Znaczy, paleta, tak?
Ja chcę tego. Czemu nie wyskoczyłeś przez to? Właśnie ziom. No wiem, że przez to się skacze. Aha, bo nie wiedział, że to po lewej nie ma przejścia, okej. Oj, biedny. Dany, dany. Au. Po lewo poszedł? Nie, po prawo. Co jakaś głucha jestem. O, ale przy samej pupci. Ajajaj. O, wy fajfusy. No, to już było niesprawiedliwe. Co tam za latarka mi świeci? What the f... A, zgubiłam ją. Nie widzę wzrokiem. Co za debul? No nie, no jaki debul, faktycznie, no. O. To było zaplanowane, to było zaplanowane, to było zaplanowane, to było zaplanowane. Felix! Tam się trzeba pójść definitywnie. Gdzie ta osoba? Śmierdząca? O, nie widzi mnie, patrzcie! Siema! Lepiej odwrócę się do tyłu. O. Zostawicie ją? A, no jak jest zamknięte, to na pewno. O, no ja mi zdjęli, ale... O, przy samej bramie to się nie dziwię, że mi zdjęli. Bium, bium, bium. Ale ładny jest ten ptaszek. A co to pani tu nie ma? Siema. Nice. Uciekaj. Mam cię popchnąć? No, <laughs> od razu jak poszła. A, dobra. Co? Nie, wszyscy już. Trochę zwątpiłam, czy na pewno wszyscy uciekli.
No niestety, no chciałam, żeby wyszło mi to pierwszym razem, ale no trudno. Co oni tu mieli? A, mieli też... Co to jest? O! Granat? Wow, ale fajne! Można rzucać granat, który oślepia. Nice, też bym takie coś chciała. Ale dobra. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w następnych. Pa, pa!